Cześć, witam, fansim oczywiście z tej strony. Dzień dobry, cześć i czołem. Zapraszam Was, słuchajcie, do oglądania wznowionej serii w 2019 roku Cities Skylines. Słuchajcie, wracam do tej serii w końcu, bo troszkę się za nią stęskniłem, nie bardzo wiedziałem, gdzie ją w grafiku, słuchajcie, gdzieś tam wcisnąć. No i powiedzmy, że gdzieś tam będę próbował takiej właśnie rzeczy, żeby ten Cities Skylines się jednak mimo wszystko jakoś tam pojawiało. Czy w formie live'ów, chociaż niestety ta forma chyba raczej będzie zarezerwowana na inne symulatory, a bardziej z odcinków takich nagrywanych. Słuchajcie, także wracam do mojego miasta, oczywiście wcześniej, które wbudowałem. Wygląda ono naprawdę całkiem okazale i oczywiście, jak widać, nowe budynki się tutaj pojawiają w tym całym moim mieście, oczywiście, sporym już, powiedzmy sporym, tutaj jak widzicie populacja ponad 22 tysiące i całkiem niektóre pokaźne są te budynki. Natomiast powiem szczerze, chciałbym się jakoś też rozwijać tutaj w tym Cities Skylines i chciałbym wchodzić w nowe rzeczy, które są tutaj dostępne. A wiem, że te Cities Skylines naprawdę można fajnie dosyć rozwinąć. Dokładnie chodzi mi oczywiście o modyfikacje, tak zwane mody. Niestety nie jestem specjalistą w Cities Skylines, jeśli chodzi o modyfikacje, więc jeżeli miałbym możliwość Was poproszenia o taki zbiór potrzebnych aktualizacji, czy też bardziej modyfikacji do właśnie Cities Skylines, to byłbym Wam bardzo wdzięczny. No więc słuchajcie, powolutku zapada zmrok w tym całym moim mieście. Natomiast to, co ja ostatnio jak gdyby bez Was tutaj zrobiłem, to jest taka elektrownia, ponieważ w pewnym momencie zaczynało mi brakować energii elektrycznej. No natomiast po postawieniu tej elektryczności, że tak powiem, to jest elektrownia słoneczna, mam tej energii naprawdę wystarczająco. Nawet bym powiedział, że można sobie tutaj te budżety na tą energię mocno, mocno zrzucić, ponieważ mam tej energii po prostu w nadmiarze. Przynajmniej na razie. Zobaczmy sobie, jak z wodą. Z wodą jest w zasadzie to samo. Też można tutaj te budżety znacznie ograniczyć, żeby nie iść w jakieś, słuchajcie, chore zadłużenia. Natomiast będę chciał robić wszystko, żeby jednak tym moim tutaj, moim mieszkańcom tego miasta, oczywiście Fansimowa, będzie się mieszkało dobrze i coraz lepiej. Mam również stadion, taki kurczę futurystyczny, trochę nowoczesny.
No ale też zakłady są bardzo potrzebne. Przetwórcze, wytwórcze i tak dalej. No, nawet szkoła się tu pojawiła. Trzeba tych szkół tutaj budować, jak się okazuje, całkiem sporo, ponieważ wykwalifikowani pracownicy są po prostu potrzebni tutaj do tego, żeby to miasto się mogło rozrastać. Mam na chwilę 23 tysiące i zaraz zacznę coś, słuchajcie, tworzyć. Jakieś tutaj cuda techniki. Natomiast tak widzę, że tutaj się takie ścisłe centrum robi. Ja bym chyba tutaj zaczął troszeczkę większą jak gdyby zabudowę tworzyć, ponieważ słuchajcie, potrzeba tutaj naprawdę takich w tym centrum dosyć wysokich budyneczków i to powolutku zaczniemy właśnie robić. Pytanie, czy tylko tak się da. Bam, bam, bam. I teraz zróbmy na zielono mocno. Tutaj to samo. Ten kwartał, ten kwartał. No po prostu trzeba będzie tutaj wyludniać tych ludzi powolutku i w ich miejsce tutaj dawać takie naprawdę konkretne, konkretne rzeczy. O właśnie, tak jak w tej chwili. To zrobiłem. Także tutaj będą powstawały po prostu budynki, w których będzie więcej, więcej ludzi. To będzie chwilowy spadek tych oczywiście mieszkańców, że nie ma się co bać. Przeżyjemy raczej. No i tutaj jest ta granica. Oczywiście, jeżeli będę miał wystarczające fundusze, niestety ta autostrada mi nie wyszła. Ten highway cały. Nie umiem budować za bardzo jeszcze tych, słuchajcie, mostków różnego rodzaju. Tutaj mamy punkt poborów opłat na autostradach. Spoko. Tu są zjazdy i rozjazdy. Natomiast właśnie zastanawiam się, jak robić te autostrady takie na... Wiecie, na takich nogach jak gdyby. Na takich podwyższeniach. I z tym sobie jeszcze trochę nie radzę. To są ekrany z ekranem. To jest nawet czteropasmowa autostrada. Ciekawe, czy ja jestem w stanie tą autostradę jak gdyby poszerzyć albo ją rozbudować. Chyba jednak nie. Dobra, trudno. Będę się zastanawiał później, co z tym fantem zrobić.
Nie bardzo jeszcze umiem tutaj tymi drogami tutaj tak dobrze zarządzać. No, człowiek się całe życie, jak się okazuje, uczy. Dobra, pytanie, czy to jest to samo i będziemy mogli się tutaj wbić w autostradkę. Dobra, jakoś tam żeśmy się wbili. Punkt poboru opłat można już tutaj gdzieś postawić. Ciekawe gdzie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. To jest widać, że tutaj trzeba to zrobić no, jakoś tak dziwnie. Nie da się. Nie da się. Ale będą się korki tworzyły. Wow, wow, wow. No dobra, na razie jakieś tutaj połączenie jedno. I tu będzie połączenie, powiedzmy, tą autostradą trzypasmową. Nie tak chcę, nie tak chcę. Poczekaj, poczekaj. Tu są ekrany akustyczne. No, jakoś dziwnie mi to pokazuje. Nie, to bardziej w tą stronę jakoś tak. Ten wjazd. Aha, bo tutaj jest, widzicie, tutaj jest dwupasmówka. A tutaj mam jedną pasmówką. I tutaj coś mi się nie zgadza. No jakbyśmy poprawili to, teraz zrobili inaczej. No właśnie, ja tutaj jeszcze się uczę tego wszystkiego i dlatego takie dziwne tutaj cuda techniki mogą wychodzić. Dobra, na razie zostawię. Może mi w komentarzach napiszecie, ewentualnie może jakaś to jest modyfikacja do tych dróg. No bo tak naprawdę teraz nie wiem. Tutaj jest zrobiona autostrada, ale jednopasmowa. Dobra, nieważne. Widzę, że zaczyna znowu przybywać mieszkańców w moim mieście. Tutaj gdzieś tam mam jakąś przystań. Coś w tym stylu. Dobra. Czego by mi brakowało? Jakichś takich monumencików może, parków. Ewentualnie. Mam też taki tutaj plaza, coś tam nie plaza. Spoko, damy to tutaj. W celu zadowolenia również. Dobra, ja sobie sprawdzam, co tutaj mam do zbudowania. Zimowy rynek. To jest fajna sprawa. Ale strasznie, strasznie droga. Aczkolwiek ja mam 700 tysięcy. Czemu nie? Budynek musi być umieszczony przy drodze. A tutaj drogi nie ma? O, jest, dobra. Spoko, spoko, spoko. Gdzieś tutaj to by trzeba było umieścić.
O. Trochę to mnie kosztowało, ale zobaczmy, o co tu chodzi. No takie budki stragane i taka wielka choinka. No, w sumie już jest trochę po zimie, no ale no cóż. W sensie po świętach, może nie po zimie. Tutaj też jest fajny plac, też jest dużo ludzi na tym placu. Ładnie to wygląda. A teraz będę miał taką wielką choinkę. Dobra. I budujemy dalej miasta. Znaczy miasta, w sensie drogi oczywiście. Spróbuję tutaj puścić takie dróżki. O właśnie, coś w tym stylu. W sumie kasy to mam. To tam nie ma z tym akurat problemu. Tutaj zaraz jakieś drzewka się wsadzi. Żeby było pięknie. <clears throat> Gdzie te drzewka były? One gdzieś tutaj się krzątały. Tutaj ciekawe, czy taką altankę jestem w stanie postawić. Jakieś tam latarnie. Okej. Gdzie są te drzewka? Pojedyncze. Tu są jakieś krzaczory. Dobra, nawaliłem ich tutaj. O, jaka sosna wielka. Dobra, niech mają tych krzaków tutaj. <clears throat> Czemu nie? Tutaj takie kolorowe bardziej będą, nie? <clears throat> Okej. Dobra, coś tutaj zbudowałem w każdym bądź razie. To teraz znowu za drogi się biorę. Tutaj zastanawiam się, czy nie puścić stąd takiej drogi troszeczkę szerszej, bardziej przepustowej. Oj, tutaj się problem robi, <clears throat> żeby to wszystko połączyć. Jak zwykle. Jak zwykle jakieś problemy są, dobra. To miejsce jest już zajęte. Dobra, tu się wbijemy w takim razie. Okej. No i teraz byśmy sobie pobudowali tutaj takie kwartały tych ulic, żeby można było wpuszczać ludzi.
Okej. Tu jest, widzę, metro. Dobra. Coś ten deseń. Nie wiem, może to do końca nie wygląda dobrze, ale tak sobie tutaj to jakoś zaplanowałem. Dobrze, tutaj damy komercję, tutaj damy biura. Tu znowu komercję. I tutaj mieszkalne. Mieszkalne. Proszę bardzo. A tutaj będzie mniejsza zabudowa. Taka na pycie, na peryferiach, coś w tym stylu. Dobra, zobaczmy sobie rury, jak tam idą, bo zaraz pewnie będzie brakowało wody. Więc te rury tutaj puszczę już. To jest jakiś wodociąg. Więc podłączymy się tutaj z tą wodą. Ok. Dobra, a tutaj? Tutaj są. Dobrze, już się budują. Ponad 23 tysiące osób. Co ja tutaj jeszcze mógłbym zbudować? Ciekawe, czy jak tam policja, gdzie ta policja jest? Jest tutaj parę posterunków tych policyjnych. W sumie tutaj nie ma jakiegoś większego zagrożenia. Ze strażą tutaj jest, widzę na razie spokój. Aczkolwiek to jest klinika. No, zagrożenie pożarowe to tutaj jednak jest. Trzeba się umówić. Tu jest chyba jakaś lotniskowa ta straż pożarna. Dobra. Spróbujmy tu gdzieś w tym miejscu postawić straż pożarną. A jeśli chodzi o zdrowie, no to całkiem spoko jest. Dobra. No więc tak. Tutaj sobie stoi straż pożarna w tym miejscu. O. Wozy strażackie w użyciu. Zero. Jest i plac tutaj dla ludzi. A co? Dlaczego ma nie być? Dobra, budyneczki pięknie powstają, jak grzyby po deszczu. I biurowce. Brakuje trochę roboty, w sensie brakuje trochę pracy. No tutaj ludzie też chodzą, odwiedzają to. Jakaś tam zawsze atrakcja. Co to za ładny budynek? Wieża jaka? Transportowa. Rozumiem. Bardzo ładna zresztą. Energię sobie tam produkujemy. Oj, całkiem dużo. Wody też. Z tą energią to nawet można zejść jeszcze niżej na tych podziałkach.
Zawsze mniej tych pieniążków tu będzie wydanych. Okej, i teraz proszę bardzo. No nie, tu trzeba drogę jakąś postawić. Będzie to dziwnie wyglądało, co najmniej. Więc puszczę sobie tutaj to. O, taki wjazd zrobimy. A tutaj, właśnie nie wiem, co to za droga była. Taka jakaś szeroka kurka. Wygląda to na trzy pasy w każdą stronę. Czteropasmowa, a tu jest trzypasmowa. O co tu chodzi? Dobra, <laughs> nie wiem. Nie wiem, jak oni tutaj mają zamiar zawracać, ale puszczę im tu jakąś taką drogę zwykłą stąd. Jakie będzie taka możliwość w ogóle. Tylko pytanie, czy aż taka szeroka jest ona tutaj potrzebna? Chyba nie. Tory kolejowe. No spoko. Nie, tutaj trzeba dalej tą drogę puścić jeszcze. Bo tu będą się budowały właśnie różnego rodzaju przedsiębiorstwa. W miarę możliwości. Oczywiście. Ok, i teraz tutaj można już te przedsiębiorstwa poustawiać w te miejsca. Spoko. Dobra, tutaj już to mamy. Teraz zobaczmy, czy to jeszcze woda jest do podciągnięcia. Oczywiście, że jest. Jak najbardziej. Woda musi być, bo bez wody tutaj te przedsiębiorstwa w ogóle nie będą powstawać. Ale obiekty tutaj te handlowe są, widzę, potrzebne w tym moim całym rozgardiaszu. Ok, i teraz byśmy sobie puścili coś takiego. Dobrze. Tutaj postawimy tak, obiekty handlowe o dużym zagęszczeniu. Jak najbardziej. No i dobra, i zaraz zobaczymy, jak to będzie. 23,5 tysiąca. A zobaczmy sobie tutaj na kolejną rozbudowę. To będzie 32 tysiące ludzi, nie? Teraz wypadałoby jakiś, słuchajcie, port postawić. Właśnie, jakiś port.
Towarowy dworzec kolejowy. A statki. Baza promowa. Przystanek promowy. Przystań promowa. Węzeł przesiadkowo-promowy. Trasa promowa. Dobra. A to dlaczego mam... Aha, bo jeszcze nie osiągnąłem tego. Spoko. Wszystko już teraz wiem, o co chodzi. Czyli musimy dążyć do tego, żeby to właśnie uzyskać. Statki, nowe obszary, budynki unikatowe, jakieś platformy. No i nowe rzeczy będą odblokowane tam kiedyś, kiedyś, kiedyś. Pytanie tylko kiedy? Oczywiście. Ale fajnie, fajnie, to miasto się rozrasta tutaj. Ale tu kopci, gościu? Kurna. To przez ciebie jest tutaj ten smok cały. O człowieku. Dobra, widzę, że się firmy rozbudowują. A były potrzebne. Ale tutaj trzeba dworce autobusowe postawić. Tu są gdzieś, tam są te linie chyba metra. Okej, natomiast trzeba też postawić im przystaneczki. Ja nie chcę linii tworzyć, ja chcę przystanki postawić. No hello. Buspasy nawet można robić. <laughs> Ciekawa sprawa. Zajezdnia autobusowa, nie? Metro, metro, metro. Okej, ale ja chcę postawić te przystanki. Tak, żeby to nie kolidowało. Jednak będzie ciężko. Tu jakiś przystanek postawimy. Tutaj. Tutaj będzie przesiadkowy. Tutaj. Tutaj. Tam widzę, że idzie jakaś linia, więc już nie będę tam wchodził i się dublował. Ale tych pasażerów naprawdę mega, mega dużo jeździ. Tutaj. Tutaj. Spoko. I już tam dążymy w tą stronę. Dobra, i zakończ linię. Dobrze, mamy. Mamy to. Mamy to.
Więc po tej linii chyba tutaj powinny teraz jeździć te autobusy, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczę, jakie mam budżety tutaj na ten transport autobusowy. Tutaj chyba go trzeba zwiększyć. Nadamy na 130%. I niech to się po prostu odbywa w sposób taki, żeby oni mogli się tutaj komunikować. 23 900. Dobra. Fajnie. No tutaj jest taki przystaneczek jakiś biedny, samotny sobie stoi. Powstają fabryki, jak grzyby po deszczu. Dobrze, dobrze. Tutaj widzę, że cała zabudowa ta komercyjna też już jest zabudowana. Pnie się w górę. Rezydencje. Potrzeba im tego handlu tutaj. Natomiast tutaj, w tym miejscu zbuduję taką strefę. No nic, tu się trzeba jakoś wbić w tą autostradę. Mimo wszystko. I tutaj będę chciał zbudować taką strefę komercyjną, ale o tym niskim, o tym małym tak zwanym zagęszczeniu. No zaraz zobaczymy, czy to faktycznie powstanie. Powinny się tutaj pojawić też. Tak, budyneczki pięknie powstają. Czyli jest dobrze. Mamy znowu kolejną noc. Ale widzę, że tutaj nie ma ludzi na przystankach. Nie wiem, nie pamiętam, czy tutaj się tych autobusy trzeba... A linia autobusowa numer 4. Dajmy jej jakiś tam inny kolorek. <laughs> Kurna, różowy. No niech będzie. Coś tu nie pasuje, coś tu nie pasuje. W ogóle nie ma pasażerów na tej linii. To jest piątka. A tą czwórkę wywalę. Tak. A na piątce jeden pasażer. Pojazdów jest 8. Dobra. Tutaj damy jej jakiś kolor. Może być faktycznie ten różowy. O. Dobra. I ten różowy sobie to już tak jak tutaj go zaplanowałem, co żeście widzieli. I on tutaj będzie się posuwał. No i teraz zobaczymy sobie, czy faktycznie są pasażerowie na tym przystanku. Są. Jeżdżą różowe autobusy? Jeżdżą. No proszę, zabierają kolejnych pasażerów. Dosyć sporo dałem im kasy na te autobusy. Także powinno być całkiem nieźle. Akurat pod tym kątem, nie?
O, proszę, ile pasażerów czeka. Sporo, sporo. Karetka się zblokowała. Okej. No, także miasto się rozrasta. Jest już 24 tysiące osób. Także jest nice. No i piękny taki. Aż chyba sobie zrobię zrzut ekranu. Ojojoj, jak to ładnie wygląda. No mi się podoba. Dobra, i zrzucik zrobiłem, będzie na miniaturkę, nie? Ładnie to wyglądało. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, piszcie mi w komentarzach, co robić z właśnie z tymi drogami głównie, jak je podnieść, bo widziałem, że można je puścić te autostrady na takich jak gdyby podwyższeniu, natomiast nie bardzo wiem, jak to zrobić, także jeżeli jesteście w stanie, to mi napiszcie. A ja się dzisiaj z wami żegnam w tym kolejnym odcinku Cities Skylines. No i do usłyszenia w takim razie. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.